Nie umie.
Im więcej czasu tu spędzamy, tym lepiej to rozumiemy.
O mój Boże, jakie ładne te... Idę się zapytać mamy o te kosmetyki. Dobra, siostra, masz tu telefon, nie chce mi się go nosić.
Jak duchy przybywają tysiącami.
Mamo! Boże, co?
Szukają czegoś ważnego.
E, pojedziemy do nowego sklepu Sephora i tam ubrania. No po co ci? Masz dużo kosmetyków, jeżeli to jest kolejny z kosmetykami. A ubrań to też masz od groma. No please. Dobra. Ale oprócz ubrań.
Żeby się dowiedzieć, co to jest, Taylor używa ostatnich zdalnych kamer.
A, no dobra. No to chodź. Okej. Okay. Mamo, mamo, chodź tu tam.
Piekło staje się dla zebr niezwykłym miejscem spotkań towarzyskich, walk i krycia.
Jezu, nie ciągnij mnie tak, bo zaraz się wrócimy do domu. Dobra, chodź.
Potem zawracają na północny zachód i rozpraszają się w delcie.
Zatrzymaj. Dzień dobry. Dobry, dobry. No. Mamo, chodź tu, patrz.
Bez przerwy musimy się pilnować, żeby nie odejść od tematu.
Tu jest tyle kosmetyków.
Ale zachwyt towarzyszy nam zawsze.
No, widzę. Mogę? No, przyjechałaś tu, czekaj, pójdę.
Mamy nadzieję, że jest obecny w naszej serii. Tutaj o zachwyt nie trudno.
Pójdę ci po y, ten. Jakaś torba glince. Masz. Ałaj. Dobra, uspokój Downa, ja tam idę.
Chcieliśmy zrozumieć i pokazać znaczenie wody.
Pogadać ze z kasjerką.
Trzeba pamiętać, że co roku Okavango zalewa jedenaście miliardów litrów wody.
Dobra, no to tak. Ym, co ja bym chciała? Serum wszystkie, bo są przepiękne.
Ma to wielki wpływ na wszystko. Od szybko rwącego prądu w górnym Okavango po ostróżki Makgadikgadi.
Błyszczyczki.
Wszystko się kręci wokół wody.
Wszystkie, żeby nic nie zostało tym wrednym babom. Cool. Ups, zwaliłam. A, dobra, postawię.
Ma też wpływ na mniejsze zwierzęta.
Mm, to nie mój odcień. Tak, to mój.
Tutaj rozumiemy, co to znaczy żyć na skraju, gdzie woda jest nieprzewidywalna.
Mm, wezmę sobie taką jedną kulę. O my god, jakie kremiki. Dobra, to wezmę sobie ten.
Jeden z gatunków ma problem z niskim wzrostem.
O nie, nie mieści się, muszę iść po drugą torbę.
Dla surykatek żyjących w tym płaskim kraju każde wzniesienie jest cenne.
Przyszłam po drugą torbę. To ile ty tego nabrałaś? A, tam tylko jakieś drobiazgi. No, o. Co ona mi będzie rozkazywać, ile ja mam wziąć?
Wyznaczają zwiadowcę, którego zadaniem jest znalezienie wysoko położonego terenu i drapieżników.
Może tak. Może taki. Bo, no, taki sobie wezmę.
Dziś tym wzniesieniem jestem ja.
Maseczki, maseczki, tak. Wezmę sobie taką. Taką.
Czuję się trochę wykorzystana.
Kurczę, ona mi się nie chce wsadzić. Co, ona już mi się nie mieści? Niemożliwe. Jeżeli mi się nie mieści, to to jest nie fair.
Ale życie przy ziemi, gdzie nawet niska trawa wystaje ponad głowę, nie jest łatwe.
Dobra, to... To nie wiem, czemu mi wyskoczyła. Mm, kiwi, to...
Współczuję im. Nie jestem wysoka, ale dziś czuję się jak olbrzym. Nie dotykaliśmy dzikich zwierząt, taką mamy zasadę.
Mm, jeszcze taką.
Ale ich etyka jest inna.
A, a tamtej nie chcę. Dobra.
które podejmujemy.
Dobra, przyniosłam ten koszyk. Do koszyka po prostu powsadzam. O, no i się mieszczę. No i to jest luksus.
To także opowiadanie o reagowaniu na przeciwności losu, o wzorcach, które przekazujemy młodym.
Dobra, to rzucę tu, to ona sobie będzie sama sprzątać. Ja jej sprzątać tu nie będę, to jest sklep. Ehm, coś jeszcze? Chyba nie. Hmm. Może coś z tego zestawu? Nie.
To miejsce się zmieni.
Nie, nie chcę tych zestawów.
Mówi się o tamach, polowaniach i zabijaniu.
Brzydkie są. Wezmę sobie tą, jeszcze ten krem matcha i już mogę iść.
Klimat się zmienia, pewnie bardziej na obrzeżach, gdzie temperatura wzrosła już o ponad... A ja wiem, jak to jest być kruchym.
Mamo, zrobiłam zakupy. No to idź do kasy, tylko nie majątek, bo ja też nie sram tymi pieniędzmi. Dobra, dobra. Ma pani tutaj.
Czyjś raj jest czyimś czyśćcem. Możemy tylko mieć nadzieję. Jeśli dotrze do nas, że może się tu wydarzyć coś strasznego, możemy temu zapobiec.
Dobrze. Jeszcze koszyk? E, dobrze, no to to będzie e, tysiąc dwieście złotych. Ile? Dziecko, ile ty tylko nabrałaś? Ehm, to nie moje. A żebyś tylko wróciła do domu, to ci dam lanie.
Wracamy do Okavango zatoczyć koło.
Weź to se. Ale mam w końcu ładne.
Lecąc nisko, zauważenia.
Dobra, to ja idę.
Są jak odbicie obrażeń Beverly.
Wróć tylko do domu. Z karta czy gotówka?
Dlatego nazwałem ją Fiketsa.
Gówno.
Ta, która pokonuje przeciwności.
Ale niech pani zapłaci. Jezu, dobra.
Jest ocaleńcem, symbolem determinacji, jaki można zobaczyć w ostatnich dzikich miejscach na ziemi.
Pieprze. Dobra, ma pani, no.
Fiketsa zaskakuje nas wytrwałością.
Nara. Spierdalaj. Jezu, dziecko, ja z tobą więcej nie idę na zakupy.
Wspaniale się przystosowała.
No sorry, mama, ale ja jestem taka klinger.
Brodzenie po wodzie przynosi ulgę jej obolałej łapie i zaciera jej zapach.
Czego ty oczekujesz od klinger? Patrz, jakie ładne ubranie. Mm-mm. Tak.
Stała się niemal zwierzęciem wodnym.
Patrz, jak mi pasuje.
Dziwne jak na lwicę, ale tutaj można się albo przystosować, albo zginąć.
Mm, biorę. Ja pieprzę. Nara. Nara. Boże, dziecko, nigdy z tobą nie pójdę więcej na zakupy. Mamo, ale to jest mi potrzebne. Dupa ci niepotrzebna. No, niepotrzebna mi dupa, wiesz?
Jej zdolność do przetrwania bez względu na wszystko, do wal...
Ugh, nienawidzę cię. A żebyś wiedziała.
Słucham jej oddechu.
W końcu nowe kosmetyki.
Czuję, że nasze podróże zbliżyły nas do siebie, a mnie pozwoliły lepiej zrozumieć to miejsce.
Dobra. Nie chce mi się tego rozpakowywać, jakieś gówno to ja zrzucę. Tylko żeby mamy naciągnąć, no to mogę iść. O, maseczki. Maseczki to akurat sobie nam na zostawię tu w tym koszyku. Bo są takie super. No.
Praca przy filmie była dla nas podróżą od frustracji, agonii, trudności i łez.
Dobra, założę sobie to i pójdę sobie coś poglądać. Nara!